Julia Wieniawa. Śliczna, utalentowana, bardzo fotogeniczna. Zapytana przez starego prowokatora, Kubę Wojewódzkiego, co sądzi na temat zdania, że bieda to stan umysłu, powiedziała, że zgadza się z tym stwierdzeniem, że zawsze wizualizowała sobie bogactwo, sławę, powodzenie, no i zadziałało w jej przypadku. I tak właśnie jest. Chyba jest dość zamożna, przynajmniej na to wskazuje jej styl życia i sposób spędzania czasu. Nie wiem dokładnie, ile zarabia zresztą, to przecież nie ma znaczenia. Znaczenie ma to, jak o tym bogactwie mówi. Julia Wieniawa powiedziała, że od tego, jak się myśli o sobie, zależy przyszłość. I to jest prawda, z tym trzeba się zgodzić, no bo rzeczywiście ten cel, który najpierw mamy w wyobraźni, a potem przenosimy go na działanie, no ten cel jednak jest dla nas pewnym drogowskazem w życiu. Ale powiedzieć, że bieda to stan umysłu i że od sposobu myślenia zależy to, czy będziemy zamożni, będziemy żyli w dobrobycie, czy też nie, no to chyba jednak trochę nadużycie, bo gdyby świat taki był prosty, to wszyscy bylibyśmy bogaci, zdrowi, piękni i szczęśliwi, prawda? A z jakiegoś powodu tak nie jest. Zdarza się czasem, że przecież nasze nawet najbardziej gorliwe zaklinanie rzeczywistości, nawet najbardziej intensywne wizualizowanie bogactwa i szczęścia nic nam nie daje. Czasem po prostu trzeba w ciężkiej pracy, w pocie czoła, dzień po dniu wykuwać ten swój los i zdarza się, że starcza nam tylko od pierwszego do pierwszego. Zobaczcie, tyle lat ludzie pracują na swój dobrobyt, na dobrobyt swojej rodziny. Czasem zdarza się, że dopiero w drugim czy trzecim pokoleniu ludzie osiągają pewien status materialny, który można nazwać bogactwem, czy też chociażby zamożnością. Problem jest w tym, że tak wiele młodych osób ogląda Julkę Wieniawę i ona ze swoim sukcesem jest też dla wielu osób autorytetem. Mówienie, że bieda to stan umysłu, to wpędzanie tej części ludzi, której się nie udało, naprawdę w poważne kompleksy, a na pewno też takie poczucie winy, że skoro jestem biedny, to widocznie źle myślałem, za mało wizualizowałem, za mało się starałem, za bardzo, nie wiem, ulegałem czemu? Lenistwu, rzeczywistości, która nie jest łatwa, nie dałem rady. No, żeby to się nie skończyło tym, że ludzie będą potem popadać jednak w jakieś frustracje, czy będą mieli złe mniemanie o sobie, bo to jest najgorsze jednak. Poczucie własnej wartości, nawet jeżeli jesteśmy skromnymi ludźmi, żyjemy na bardzo średnim poziomie, to jest potrzebne do tego, żebyśmy sami siebie lubili, sami siebie szanowali i żyli w szczęściu. Nie jest konieczne wielkie bogactwo do szczęścia. Co jest potrzebne do szczęścia? No myślę, że każdy musi sobie odpowiedzieć na to pytanie sam, ale te sprawdzone metody Ludzkość zna już od tysięcy lat i zawsze pojawiają się wśród tych sposobów szczęśliwych na życie rodzina, przyjaciele, czas, który możemy spędzić z bliskimi, relacje, przeżycia, nie tylko materialne przedmioty. Jest takie powiedzenie, że osoby bogate kupują sobie czas, osoby biedne kupują rzeczy, osoby ambitne inwestują w umiejętności, a osoby leniwe w rozpraszacze. Współczesne rozpraszacze to seriale telewizyjne, jakieś głupkowate programy telewizyjne, czy też inne, czasem jakieś podcasty albo wygłupy prostackie, no coś, co po prostu zajmuje naszą wyobraźnię, naszą uwagę, a odciąga nas jednocześnie od prawdziwego życia. Zaczęłam od Julki Wieniawy u Kuby Wojewódzkiego, skończyłam na sensie życia i poszukiwaniu szczęścia. Ale myślę, że to tak naprawdę jest prawdziwe nasze zadanie. Znaleźć swoją misję, znaleźć swoje zadanie i czuć się szczęśliwym tam, gdzie jesteśmy i z tym, co mamy. Oczywiście nie zabroni nam nikt marzyć i zmieniać tej rzeczywistości, sięgać po więcej, starać się bardziej, zdobywać nowe rzeczy. Oczywiście, że tak. To wszystko jest dla ludzi. Ale podstawa to szacunek do siebie i poczucie własnej wartości. Od tego należy zacząć. Więc nie dajcie sobie wmówić, kochani, że bieda to stan umysłu. Tak czasami po prostu jest, a my możemy być szczęśliwi bądź nie, bez względu na to.